Pan Wojciech to starszy, niepełnosprawny mężczyzna. Na co dzień porusza się na wózku inwalidzkim. Do Ostrowa przyjechał z Buska Zdrój. Pokonał ponad 300 kilometrów, bo w dniu Wszystkich Świętych chciał być przy grobie swoich zmarłych rodziców. Pan Wojciech miał nocować u dalszej rodziny, ale nie mógł się z nią skontaktować. W rezultacie postanowił spędzić noc na cmentarzu. Temperatura wynosiła tego dnia 6 stopni. Historia mogła mieć przykry finał, gdyby nie ostrowskie małżeństwo, które spotkało mężczyznę w okolicach dworca PKS.
Przeraziło mnie, że ktoś tak w ogóle ma pomysł, żeby sobie siedzieć na wózku i spać. Pierwszy pomysł, mamy zaraz świętego Antoniego kościół. Stwierdziliśmy, że no tam na pewno nam udzielą pomocy, bo przecież któż nie inny jak księża.
Małżeństwo Ostrowian wraz z panem Wojciechem udało się do parafii świętego Antoniego. Poprosili o nocleg dla starszego mężczyzny. W odpowiedzi usłyszeli od księdza, że ten musi zapytać o zdanie proboszcza. Okazanie miłosierdzia wydawało się oczywistością, tym bardziej, że pan Wojciech nie miał dużych wymagań.
Cały noc tak bym no spałbym przy stole.
Proboszcz stwierdził jednak, że w parafii nie ma miejsca dla pana Wojciecha i kazał księdzu wezwać policję, by ta poszukała dla niego innego noclegu.
Ja odpowiedziałem, że no, parafia nie ma takich warunków, żeby przenocować tą osobę, ale zaproponowałem zadzwonić na policję.
Powodów, żeby odmówić noclegu panu Wojciechowi, było wiele. Wszystkie absurdalne.
Tu nie było opiekuna też tej osoby. Nie ma takich możliwości w tej parafii, żeby cały czas być z tą osobą, żeby pomagać jej.
A państwo to jako parafia nie macie takich pokoi gościnnych dla księży na przykład innych? No bo budynek jest dość spory i nie chce się wierzyć, że nie ma jednego wolnego pokoju z łóżkiem.
No, tego nie wiem. Tego nie wiem.
Ale jak ksiądz nie wie? No ksiądz tutaj mieszka i...
Ja mam łóżko, ja mam tak, ja mam swój pokój, mam łóżko, tak.
I ksiądz swojego łóżka nie chciał odstąpić na przykład jako przykładny ksiądz chrześcijanin. No bo czasami jesteśmy wystawiani na takie próby, prawda?
Powiem tak. Jesteśmy bardzo, tak. Ja powiem tak, że to był taki bardzo ciężki czas. Proszę mi uwierzyć, że ja już prawie spałem, jak ci przyszli państwo.
Na szczęście z panem Wojciechem do końca zostało ostrowskie małżeństwo, które pomogło mu się dostać do domu dla bezdomnych mężczyzn świętego brata Alberta. Nie zawiodła też ostrowska policja, która zorganizowała transport.
Zrobili mu miejsce do spania na dole i tak miał dostęp do toalety, ciepłego posiłku i herbaty przede wszystkim, gdzie człowiekowi była potrzebna.
Pan Wojciech nie krył wzruszenia i długo dziękował mieszkańcom naszego miasta. Na 1 listopada miał przecież tylko jeden cel. Chciał być ze swoimi rodzicami i był gotowy spać nawet na cmentarzu.
Ja księży szanuję Kościół, jestem katolikiem. Tak mnie mama nauczyła, tak mnie tata nauczył. Ja kwiatka na kwiatka nie będę skakał. Ja do końca, od początku do końca życia jestem katolikiem. Moja mama mi za wcześnie umarła.
Z jednej strony budujące jest to, że pomoc niepełnosprawnemu mężczyźnie okazało ostrowskie małżeństwo. Bulwersuje z kolei postawa proboszcza. 1 listopada każdy z nas słyszał na cmentarzu, że warto brać przykład ze zmarłych bliskich i dążyć do świętości. A z tym wiąże się przecież pomoc drugiemu człowiekowi.
Księża chcą uchodźców sprowadzać do Polski, pomagać, a tu jednemu człowiekowi na jedną noc nie mogli udzielić po prostu pomocy.